Ale jaki napakowany ten chłop jest w ogóle. Body.
Czemu tutaj jest coś takiego jak, jak drag racing?
<laughs> Ej, dobra, ja, ja, ja nie będę tego skina.
To jest...
Jestem tu? O, jest.
Jest, jesteś. <laughs> Czemu siedzisz na podłodze?
O Jezu.
A Marek jest normalnie. Ej, zobacz, Borys jest przede mną. Dlaczego on jest przede mną?
A czemu on siedzi?
<laughs>
Co jest?
No właśnie.
Dobra. Wciskam.
A co ty wciskasz, jak ty na ziemi siedzisz?
No jest jakiś przycisk na ziemi.
<laughs> Ale ty jesteś na ziemi.
No wiem, mówię. Co się dzieje? A ja mam na ziemi te rzeczy wszystkie.
<laughs> Nic nie ma tam.
No mam, robię. A gdzie jest klucz?
Nie ma klucza. Otwierasz po prostu.
Aha.
Wiśniewski dasz radę.
Druga ręka mi przeszkadza.
To ją utnij.
Chciałbym.
Co jest? No nie mogę, no już nie wytrzymuję w tej grze. A co jak sobie to w ręce wystrzelę?
No nie, puściłem granat.
Papa.
O! Kurde, no łap to.
O.
Za grube te palce są. No nie, no i mi wypadł.
No czemu ruszasz? Ty jesteś jakimś paralitykiem?
Tak.
Nice.
Nie!
<laughs>
Gdzie?
No.
<laughs>
<laughs>
O cholera!
O, ej! Właź tam!
Kurde, ja sobie rękę do mordy wpycham. No złap za tą zawleczkę. No weź niżej w ogóle tą rękę, bo ty kurde do Jezusa machasz. O, wyciągnąłem!
Ja też!
Oj! Poleciało! To!
Tak jest!
<clears throat>
Ale jestem w formie. Czuję to.
Poleciało! Tak, pomacaj ten granat.
Mogę ją wymienić?
Weź granat do ręki i obróć go teraz.
No kurwa! Czemu to nie idzie? Do chuja pana! Jak oni korzystają z tych granatów?
Nie wiem.
Piórko mi się kończy, żeby tą myszkę pociągnąć do siebie.
Jak się rzuca?
Nie, znowu samobójstwo przez policję. Nie, dajcie spokój, nie chce mi się w to grać. <laughs>
Ale zaczęliśmy. O, co, co się dzieje?
Nara. O kurde!
Otworzyłem.
O, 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 o.
Jestem z siebie dumny.
Marek jaki speedrun zrobił.
Ała!
Ja też otworzyłem.
Popsułem rękę, popsułem rękę!
<laughs> Do ortopedy cię zapisać?
Poproszę.
Obróć. Obróć ją jak popcorn.
Okej. No właśnie, zjadłem sobie.
Nie wiem.
Kot? A śpi.
Kot Aśpi.
Leci!
O!
Ale poleciało!
O, chyba na tobie za...
Nie, no jak?
No tak patrz. O! Ale że Marek znowu sam sobie wybuchł?
Nie! Wybuch, który zrobiłeś, Seba, trafił w moje granaty i zawleczka mi poleciała.
Właśnie tak się na komendzie też tłumaczyłem, że to był przypadek. Ale żem chwycnął tego granatu, co jest? Jakimś master pro się stałem w te granaty. Ale to, to nie tą ręką. Puść tego granatu.
Właś! No nie, nie, no jaki serdel, ja pierdolę.
<laughs> Jaki serdel.
Utknął mi palec.
Weź tą rękę mi z drogi. No to koniec. Ja już jestem bez granatu.
A ja bez mózgu.
Wszystko się zgadza.
Jeszcze jak?
Mogę przejść przez piasek?
Nie, no kurwa! Wypadł mi granat.
Pa jak czekam. Czekam. <laughs>
<laughs>
Jak celuje, jak mierzy.
Trzeba obliczyć trajektorię. <laughs> O, oj!
O, żegnaj.
<laughs>
Co?
Ej, co? Remis. Co się dzieje?
Moje ciało pochłonęło wybuch.
<laughs>
Właśnie twoje ciało jest koło Borysa. Widzisz, to były, to były fakery mocy.
No dobra, no.
O, fishing! Tak.
O nie.
Fishing.
Mój stary fanatyk wędkarstwa.
Na fishing G.
Fishing G. O kurde, jaki basen!
Fishing. Fishing.
<laughs> Czemu jestem na basenie?
No, gdzieś te ryby trzeba... O!
<laughs> Ale to jest taki...
Czemu to jest basen?
No gdzieś wtedy by trzeba było.
O, siema.
No bo spadną zaraz, no! Weź go. Kurde, zawód dla rodziny jesteś, a nie kurde jakiś rybak. Twoja córka chora na białaczkę musi zjeść coś, a ty nie chcesz złowić ryby z basenu.
Nie, nie.
Stop it. Get some help.
Czemu tu konie słychać w ogóle? O co chodzi? Weź to, to. Ło! Tu.
Może to chodzi o to, żeby ci kolega założył robala.
Załóż mi to bala, bo ja nie wiem. Masz.
No to nie.
O, <laughs> nie ma.
<laughs>
Co się dzieje? Ej, co jest?
Ręka ci się złamała w trzech miejscach. Patrz, wziąłem robala jak blanta.
Okej. O cholera!
O, w dupę.
O.
Komuza.
Kamuza, co jest? Ale buja.
Ale pociąg przed Borysa wjechał, co jest?
Musisz poczekać.
Nie strzelaj.
Ja, ja nie mam tutaj na co czekać, bo kurde...
No nie włazi. No i się rozjebało wszystko.
No to mi prędzej wypadniesz, jak ja, ja to przyciągnę. Ciągałem to starego po łóżku.
Ciekawie.
Zastrzelcie mnie, proszę.
Zaraz.
Oj!
Co jest? A jak ty, Seba, już strzelasz?
O tak!
Ej, nie, przestań.
Zastrzelcie mnie.
Nawet jakbym chciał, to nie wiem jak.
Bierzesz i strzelasz.
Dobra porada.
Dlaczego tak nie zrobiłeś?
Bo mi broń wypadła.
No właśnie. Polak po szkodzie mądry.
<laughs> To bym powiedział.
<laughs>
<laughs> Jak tam Marek?
Nie wiem, ja, ja się poddałem, ja się poddałem, naprawdę.
Aż broń wyrzucił.
<laughs> Nie denerwuj mnie.
<laughs>
Jak ci czarni tym strzelają?
Nie, nie, nie! <laughs> O, może fajna. Chodziło.
Halo! Do chuja!
To. To.
Uzi mi się zrespiło w ręce i wyleciało w powietrze.
<laughs> Nie, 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 moja broń, moja broń.
Coś runęło.
<laughs> O! O kurde!
Trafił. Niemożliwe.
Jak on to?
Czy teraz już mogę zostać terrorystą?
What?
Magazynek się skończy. Tak.
Ale poleciał.
Sport, sport. Dobra, ja zaczynam.
No to moje je, zostaw. No puść to moje.
O. Ej! Zobaczcie do góry!
To.
Czemu ty z sufitu wypadłeś?
Byłem w niebie.
Co się dzieje?
<laughs> No, byłem w niebie.
Jak mu lata ręka? <laughs> Czemu ty wkładasz ręce do dupy?
Panowie, to kto chce się napić?
<laughs> Ej, zobacz, jak on łazi. <laughs>
<laughs> Co za taniec godowy.
O, jak go wkręciło!
Ło! Ło! O panie! Dobra, łapcie.
O cholera jasna, o cholera jasna, co się dzieje ze mną?
<laughs>
<laughs>
Ojęga! <laughs> Co to za szpachla?
Ej, panowie, wy, wy też widzicie tą skaczącą butelkę tam za barem?
Co? No już się najebał.
Nie. <laughs>
To jest. No ty zobacz. Co on z tą ręką robi?
Ty, jakiś Bruce Lee tu jest.
Ej, skąd ta pizza? Daj mi jeden kawałek.
No właśnie próbuję wziąć.
A mi rękę...
Ale zapłacić trzeba, ej.
Ja nie wiem, co się tutaj dzieje.
<laughs> Chłop do stołu łazi.
<laughs> Jak się rozjebał! Najebany to do domu. Chcesz pizzę? Gdzie jesteś?
Daj.
Przy oknie.
Czekaj.
<laughs>
Marek skacze. Masz pizzę.
Coś się stało z jego ręką.
Masz, przyniosłem ci. <laughs> Marek podpiera szybę.
Marek, masz dwie lewe ręce jak coś.
Ja u siebie rękę przez... przełożyłem przez szybę. Boże, mówić nie umiem.
<laughs> Jak on chodzi? No, nie, na kucaka. No idź.
<laughs> Nie, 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 ej.
Co ty robisz?
Nie, nie, nie. Dobra, najpierw chyba trzeba...
Dawaj broń.
No właśnie.
<laughs>
Czekaj, bo chyba trzeba... No weź! Okej. Żegnaj.
Co robisz w ogóle?
<laughs> Ej, o! Ej, co jest? Przez rękę ci strzeliłem.
Dawaj to!
Nie!
Nie, broń mi wyleciała! Nie!
Co robisz?
No weź.
Jak on złapał profesjonalnie w ogóle.
No, spierdalaj. Jak tam Marek?
O!
O!
Ja się świetnie bawię.
Moja broń, moja broń poleciała, ale mam twoją.
Aha, no super.
<laughs>
Dobra, ostatnie słowa.
Twoja mama.
No. Przecież, przecież celuję prosto w ciebie. Nie wierzę.
Ostatnie słowa zadziałały. A twoje?
Nie trafisz. No, a ja... Gdzie jest sprawiedliwość?
Po twojej lewej.
Oj. Markowi poleciała.
Żegnaj! Nie!
A, kupel go uratował.
Ale wy siedzicie w takim miejscu, że ten... Że możecie trafiać, ja nie mogę.
Hua! O! O!
No ja siedzę pod jakimś upośledzonym kątem, gdzie jedną ręką wszystko muszę robić.
Oj!
O kurde.
Ale mi kurde uciekła broń teraz.
<laughs> Ej, nie, won stąd.
<laughs> Dawaj ją teraz.
Idź stąd.
Ale mam jeszcze kubek. Ha.
Nie.
Adios.
Pa.
Nie, mój kubek! Mój kubek! Nie, no weź tą rękę.
Uniki, uniki. No, dobra, pierdzielę, łap to.
Tak!
<laughs> Dałem sobie liścia.
No i upuściłem. Już po prostu nie dałem rady psychicznie.